Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy. O, ej, nie zauważyłem, że tam nam się dodatkowe serduszko zrobiło. W kolejnym rzędzie. To jest Psychonauts i... Kurna, jak ja nienawidzę Microsoftu. Między innymi Microsoftu, ale głównie Microsoftu w ostatnich czasach. Skończył mi się abonament Game Passa i okazało się, że jak masz grę na innej platformie i znaczy nadal na kompie, ale na innej platformie, na kompie, jak usuniesz grę z Game Passa, to zabiera ci save'y. Kurna, żadna inna biblioteka gier nie usuwa ci save'ów razem z grą. Żadna. Przynajmniej nie wydaje mi się, sprawdzałem na wielu i na większości zostają save'y, bo one nie ważą wcale aż tak dużo. Fuck. Literalnie Game Pass trzyma wasze save'y jako zakładnika, żebyście kupili kolejny miechol.
Agent Cruller?
No więc 4 dychy straciłem.
I hope I didn't lose him in the woods.
Fuck. A dodatkowo 4 dychy straciłem.
Wow. It's really all still here. The Green Needle Gulch. So much history here. I mean, this is where you assembled the team that would become the Psychonauts. This is where you first discovered Psitanium. Where Otto made his first psychoactive devices.
Coś jest chyba nie tak z grafiką.
Where Cassiopeia wrote her books. Where Helmut Fullbear workshopped his Psychodyssey. Where Bob Zanotto and Compton Boole pioneered communication with plants and animals. And where, I mean, this is where it all began.
No, Raz. This is where it all ended.
Próbowałem jeszcze szukać save'ów po internetach. Ludzie mieli save przed końcem gry. Znaczy, on się nazywał...
No tak przed końcem gry. O, tam jest karta. W miejscu, gdzie się kończy droga.
Can't leave this card lying around.
Jezu! Fuck. W miejscu, z którego nie można wrócić. Się nazywał. I okazało się, że to wcale nie jest prawda. A przynajmniej to wcale nie znaczy, że to jest koniec. Co do cholery? No, według tej gry bez drogi powrotnej oznacza tak gdzieś 2/3 gry. A, bo ta gałąź jest zaczepialna. Miałem kilka dni przerwy od tej gry i mnie zaczęła irytować. Niedobrze.
Nona?
Beauty, what are you doing here?
Do you know where you are? What can you tell me about this place?
I think I used to keep the cinnamon over there.
Oh, we don't have much time. Her old memories are coming back.
A?
What's going to happen?
Listen, Raz, this compound, we got into some pretty far-out stuff here.
I've read about
The kind of stuff they don't write about in true psychic tales, okay? We all pushed each other to go farther, to broaden our consciousness, to open every closed door in our minds. It made us defenseless, psychically. But we were in a safe place here. We had each other. Then her homeland was attacked. She insisted on helping. I begged her not to go in that condition, so vulnerable. Ah, war brought something out in her that should have been locked away.
Maligula.
After the deluge, I brought her back here and closed those doors again, with Maligula on the other side.
How?
With the Astralathe, a powerful tool we developed to make alterations to our psyches.
That doesn't sound safe.
Ah, you wouldn't understand. It was an age of exploration. But you're right. We were messing with powers we didn't understand, and now I have to clean up this mess. But I'm not the psychonaut I used to be, Razputin. I need your help.
What do you need me to do?
First, I need you to go to the Heptadome and prepare the Astralathe, while I stay here and keep a close watch on her.
Be right back, Nona.
Stay away from the river, Booty!
Co tam leży?
Aha! I knew I had some chewing tobacco hidden in here.
Tam była butelka Heinekena, ale ze śmiesznym napisem. Okej, nic tu w środku nie ma do zabrania. Czy aby na pewno? Mógłbym się trochę pospieszyć, bo zaraz się okaże, że znowu mi miesiąca zabraknie. Ja już sobie przysięgłem, że więcej Microsoftowi pieniędzy nie dam.
That straight thoughts I'm thinking of?
Oczywiście, że tam coś jest. Patrzcie, tam jest karta, a tam jest jakiś przedmiot. Nie jesteśmy w mózgu, więc tam musi być jedna z rzeczy znaleziskowanych tych. O, wlazłem. To spalić. Spaliłem. Oczywiście, że jest znajdźka.
Looks harmless to me, but that's probably how it gets you.
Mini Murder Bugbot. Jak tam się dostać? Chyba z tamtej strony było bliżej? Nie chce mi się już. A jak szukałem save'ów, to w internecie trafiłem na parę ciekawych pytań, których sobie sam właściwie nie zadałem, bo no giereczka. Dlaczego nikt, kompletnie nikt w tych psychonautach
Incredible. This is where the first Psychonauts met.
nie stwierdził, że warto by było pogadać z tymi założycielami?
And this must be the Astrolabe.
Raz przyjechał i...
Well, I'll just turn this thing on then.
O, tam się Otto włączył. Ciekawe, czy zagada.
Well, those are thick and thorny. Yikes! Okay, I'm gonna need a little help here.
Czy ja muszę wyjść stąd i pójść po tą pomoc?
Yoink!
Osiągnięcie Astrolabe Discovered.
Check out these new time bubble pins.
Czemu się łudziłem, że on coś ciekawego powie? Enter a clairvoyant state in double time. Extends the duration of your brain block upgrade. Brain block? Mam taki?
Chyba że to w walce da się używać? Clairvoyance'a? Da się? Okej. Szkoda, że nie ma tutaj praktycznie nic przydatnego. Mental Magnet brzmi ok. Chain Gain. If you have the Chain Brain Psyblast upgrade, this will tack on some more links. Big time. Squeezes some more time out of your time bubbles. Bubble Wrap inflates your time bubble to slow a much bigger area. Oraz Time Warp speeds up objects and enemies rather than slowing them. A po cholerę. Żeby się szybciej spalili? Nie, tutaj nie ma nic wartego wzięcia. Like w ogóle.
Sayonara, psychic.
Card! Got a psi card.
Kiedy fabuła mnie nie rozprasza od rzeczy złych, fabuła powinna rozpraszać od rzeczy złych, czyli dobrze, ale kiedy nie rozprasza, to w tej grze jest strasznie dużo waty.
Is it time to take a spin in the brain tumbler?
Yes, I'm ready to go to the collective unconscious.
Yes, I'm ready to go to the collective unconscious.
Czekaj, co? Zapomniałem, że takie miejsce tu to w grze jest i... Fuck. Wychodzę. Poprzednia gra miała odwrotność tego, co jest tutaj, że trzeba było kupić sobie potrzebną zdolność. To nie było fajne, ale z drugiej strony był jakiś powód, żeby w ogóle mieć sklepik.
Yep.
Coś tu jeszcze jest?
This is where they plan their voyages across the astral plane.
No nie, nic tu nie ma. Może gra mi sama powie, gdzie mam iść? Find the source of the bees. I trim the vines. Okej, czyli muszę iść za tymi gałęziami. Jest drugie wyjście, to w sumie zrozumiewalne, że mam iść w drugą stronę.
I'll take that card.
Tam, gdzie mnie jeszcze nie było. Co to jest? Co?
Can't leave this card lying around.
A tam nie przelezę. A nie, przelezę.
Wow. Look at all the exotic animals. This must be where Compton kept his menagerie.
O ty ciulu bobrze. Skurwysynie bobrze. Taki fajny bober. To co ja tu robię? Nic mi to nie dało. A powinno dać mi pieniądze. Prawie spadłem.
Psy-card. Got it.
Na co mi tyle kart? W sumie jest jeden powód, żeby mieć wysoki level. Ale po co mieć wysoki level?
Yoink. Card.
Teraz przesadzają z tymi kartami, są wszędzie. Jak działa ten Clairvoyance? Okej, może w walce działa.
What's a psycho-isolation chamber doing out here?
Co to jakiś challenge quest? Mam nadzieję, że nie, że to coś ważnego. Jezu.
This must be the first ever psycho-isolation chamber. Created as therapy, later used to punish kids at summer camps.
To prawie ciekawe. Jak się tego czegoś pozbyć? A, strzelić. W dobrym momencie mi... Nie, coś jest nie tak z tą grafiką. Co się stało? Ej, ale to wcale nawet nie wygląda aż tak źle. Temporal dużo daje. Nie tam! Jak mam tam ciulnąć w tamtą stronę? To da się pociągnąć? Da się. Time bubble. Mam spalić, czy jak? Nie. To co mam z tym zrobić? Tam jest tego więcej.
Dang! Ah!
Już mam.
Yep.
I podoba mi się, że te muchołówki mają ludzki język.
Got a psi card.
Trochę obrzydliwe. Jakieś zdjęcie było, mogłem je zobaczyć najpierw. Deflegmator.
Agent Zanotto?
Wędrowycz.
Bob? Hey, that just missed me.
Well, his aim ain't what it used to be.
Rzeczywiście Wędrowycz.
You could give somebody a concussion.
Yeah, well, it was your choice to come in here uninvited. It's dangerous in here. Lots of broken things.
Ow! Hey, your nephew, Truman, sent me on a mission to put Ford Cruller back together and Helmut Fullbear.
Stop it! Right now! I don't want to hear any of those names ever again, you hear me? They're all lost. Dead.
But, Bob...
Especially that one!
Ow! You're lucky I'm wearing a helmet.
Definitywnie tam wracam mu ciulnąć.
Huh? Fine? Nice fine. Do you think Bob would mind if I took a look inside his mind?
Co tu się dzieje?
Hello? Agent Zanotto?
Lepi babki z piasku. Ładnie tu nawet. Jesteśmy w miejscu, gdzie gra jest na swoich najlepszych warunkach i w ogóle. W tych porąbanych mózgach. Taka mała planeta, jak w Małym Księciu. O nie, tu też będzie open world. O, okej, dobra, to ja muszę się do tego open worlda przygotować. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ten nie jest wcale jakoś specjalnie długi, ale tak. <laughs> Nie chcę przerywać w połowie. Więc czemu ta łopata się O cholera, duchy.